They all was my enemy, and I'm a walking target.
Dzień dobry Państwu, z tej strony kłaniam Wam się nisko i serdecznie Khar-Selim Vestigion i zapraszam Was, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, na kolejny odcinek z gry Grand Theft Auto Vice City na platformę Sony PlayStation dwa w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games. W dzisiejszym odcinku, który jest pięćdziesiątą piątą misją w naszej karierze, a jednocześnie trzecią misją z nieruchomości, jaką jest klub Malibu, w dzisiejszej misji musimy wykazać się ponownie refleksem oraz umiejętnościami, lecz tym razem zamiast umiejętności strzeleckich musimy wykazać się umiejętnością prowadzenia auta w ekstremalnych sytuacjach, a konkretnie w wyścigu, bardzo oskryptowanym. Dlatego stąd dzisiejsza misja nosi też tytuł The Driver.
Things are starting to come together nicely here.
What's the plan, Tommy? Que pasa, amigo?
The plan is you keep doing that like a moron. Anyhow, we need a driver.
Tommy, I'll do it. I can drive.
<laughs> You want Hillary, mister. Not some smart-talking law school chump. Hillary's the real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here. Hey, Hill. It's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. <laughs> Oh, no, I don't think he was in the service. But he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand.
What'd he say?
Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mama. Anyway, he wants to race you first. Said he'd meet you outside.
Abandonment issues. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change?
No i Tommy ponownie się wkurzył, ponieważ stwierdził, że wystąpiły kolejne problemy i postawił pytanie, czy nie może współpracować z nikim normalnym. Wychodzi na to, że nie.
You Tommy?
A oto przed państwem Hilary.
Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me? Okay, consider it this way. I'll drive for you if, and only if, you can drive properly. Leave me alone, and I'll never forgive you.
No i proszę państwa, zapowiada się misja, która nie będzie w żaden sposób e, przyjemna, bowiem spójrzcie, Hilary ma Sabre Turbo, a nasz protagonista ma e, Sentinela z wersję standardową. To nie jest Sentinel, Sentinel X S, czyli je, e, usprawniona wersja. Zobaczcie też, jak ta misja jest bardzo skryptowana.
O, dobrze, że chociaż przywaliłem i jadę dalej. Dobra, niech Hilary jedzie z przodu, ja spróbuję go wyprzedzić już za chwilę, już za chwilę, tylko znajdę odpowiedni moment. Okej, myślę, że teraz powinienem dać radę.
Flash!
I myślę, że zanim cokolwiek zrobi... No i proszę, wyprzedził mnie skurwysyn, no nie da rady.
Real action is right here, baby, on Flash with me, Tony. The hottest thing to hit the radio since music.
Czy ten Hilary popełni jakikolwiek błąd? Swoją drogą gracze bardzo się skarżą na tą misję, wiadomo dlaczego. O, bardzo dobrze, siedź tam, nie wracaj.
Here's a record that's been number one as long as you say so.
Przynajmniej pozycja jest moja. Bardzo dobrze, cieszy mnie ten fakt. Teraz nie możemy tutaj spierdolić tej misji, pomimo tego, że mamy dwie gwiazdki. Swoją drogą gracze bardzo często się skarżą na tą misję z racji tego, że poprzez właśnie układ skryptów w tej misji, no, często jest ona niewykonalna. Często. Dlatego ja wam szczerze powiem, że ja tą misję wykonuję trzeci raz. I bardzo mnie to już wkurza. I mam nadzieję, że tym razem mi pójdzie.
Well, anything that can think faster than me is evil.
Jeśli nie popełnię żadnego błędu po drodze, o ile radiowozy we mnie nie pierdolną.
Anything which doesn't dance or sing or cry and wear a smock. You create your own reality.
Dlatego tu pojadę powoli, dobrze.
We are like the dust in the wind. We are golden.
To może się uda.
We've got to get ourselves back to the garden.
Chociaż Hilary został daleko z tyłu. Ale powinienem się patrzeć na front.
Okay, I <gasps> I know who you remind me of.
Bo inaczej będzie dupa zbita.
My Aunt Susan. Oh, she was single too.
A policjanci lubią tutaj.
I'm not single, Annie. I share my life with a number of valuable partners, and we commune with each other in a non-judgmental, expressive way.
Lubią tutaj. O, proszę. O małe włosa bym przypierdolił.
Old maid, my mom calls her.
Dobra.
Anyway, let's get to the phone.
Ale zbliżamy się do końca, proszę państwa.
You're on K-Chat.
Czy się uda? Czy się uda? Proszę bardzo! Pierwsza pozycja! I o to właśnie chodzi.
Like our ancient wood-wearing queen, Medusa, Ma- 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 Medusa.
Okay, I'll drive for you, but please treat me bad.
Ja nie mogę. Trzeci raz wykonuję to, wykonałem, wykonuję tą misję, ale tym razem mi się udało. Jak to się mówi? Do trzech razy sztuka. Jak widzicie, drodzy państwo, zarobiliśmy trzy tysiące dolarów.
A wanderer.
Także nie jest źle. No i właściwie pozostała nam już tylko jedna, ostatnia misja z klubu Malibu. Lecz, o, w ty, lecz jaka to będzie misja? Zapraszam do obejrzenia kolejnego epizodu pięćdziesiątej chyba szóstej misji. Prawdopodobnie. Dobrze. E, drodzy towarzysze, zanim jednak się pożegnamy, chciałbym akurat taką małą anegdotkę stwierdzić, bowiem przyszedł mi pomysł, aby rozpocząć kolejny projekt, również to będzie gra na PlayStation dwa, e, również sygnowana logiem Rockstar Games, lecz nie będzie to kolejna część Grand Theft Auto, a mianowicie yy, chciałbym się zapytać, jak byście podchodzili do projektu z gry Max Payne, część pierwsza, na konsolę PlayStation dwa.
E, oczywiście zrozumiem, jeśli ten projekt wam się nie spodoba, zrozumiem, jakbyście stwierdzili, że lepiej zrobić z wersji pecetowej, lecz niestety korzystam z Windowsa siedem wersji sześćdziesięcioczterobitowej i wersja pecetowa pierwszego Max Payne'a nie działa u mnie za dobrze. Występują problemy z dźwiękiem, a czasami gra wysypuje się do pulpitu. I z racji tego, iż posiadam wersję na PlayStation dwa, czy chcielibyście zobaczyć polski Let's Play z tej właśnie gry, właśnie z P S dwa? Czy zyskałoby to jakąś aprobatę, bo, ponieważ ja jak najbardziej pozytywnie podchodzę do tego projektu, bowiem e, chciałbym, i chciałbym go rozpocząć teraz, bowiem myślę, że ze względu na klimat gry Let's Play, jakby się oczywiście udało, skończyłbym na zimę, tak, przed świętami, w okresie świąt, może króciutko po świętach. W każdym razie, żeby poczuć ten klimat gry, taki zimowy, mroczny klimat. Ale to zostawiam wam, drodzy moi towarzysze i drogie towarzyszki internety, bowiem ja też musiałbym wiedzieć, jak rozgraniczyć sobie czas, kiedy mieć czas na nagrywanie tego materiału, kiedy rozpocząć ten projekt, czy będę mieć ogólnie na to wszystko siły, chęć, no i przede wszystkim omawiany czas, czy pora będzie odpowiednia. Także nie wiem. Na początku, właśnie z początku, aby prowadzić pewną inicjację, pytam się was. I to raczej wszystko, o czym chciałem pogadać. Także dziękuję wam, drodzy towarzysze i drogie towarzyszki internety, za obejrzenie kolejnego odcinka z gry Grand Theft Auto Vice City na platformę Sony PlayStation dwa w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games. I w przyszłym odcinku zapraszam was na kolejną misję, która będzie ostatnią, jak wspomniałem wcześniej, z klubu Malibu. I tym samym e, będziemy mogli uzyska-, e, zakończyć kolejny wątek, e, uzyskać kolejny haracz, który będzie nam wzrastał. No i dzięki temu będziemy mogli również kupić kolejne nieruchomości. A zatem dziękuję wam serdecznie, drodzy towarzysze internet. Cieszę się, że ze mną byliście, że mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i zapraszam was do obejrzenia kolejnych epizodów. E, oczywiście zapraszam was również do odwiedzenia mojej oficjalnej strony Khar-Selim's World, jak i e, mojego fanpage'a na Facebooku. Także myślę, że zyskałoby to, e, także jeśli chcecie być na bieżąco, zajrzyjcie na te strony. Serdecznie zapraszam, może znajdziecie coś tam dla siebie. Jednocześnie, jeśli chodzi o wątek Maxa Payne'a jedynki, e, oczywiście e, napiszę o tym mały pościg na Facebooku, że planuję taki projekt i chcę wiedzieć, czy ta, a, czy ten pomysł, e, czy zgadzacie się z tym pomysłem, czy wprowadzić coś takiego, czy nie, czy dać sobie spokój. Dobrze, bo ja już tak pierdolę, mieliśmy kończyć, także dzięki wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Z tej strony był Khar-Selim, cześć.